Cześć, ja jestem Pietreknolif i witam was w następnym odcinku na For Life'ie. Na wstępie chciałem pozdrowić kilka osób, to jest Olek S S, Pershing, Andy, e, Container? Conter, dobra, sorry, źle przeczytałem, Dawidek, e, Dawid Ksek i Heaven. E, te osoby chciałem pozdrowienia, więc te osoby mają pozdrowienia. Tu jeszcze gdzieś wyświetlę e, S S-y z donatami. Dostałem takie oto energię od Łukasza, którego pozdrawiam, bo napisał mi, że nie pożycza ludziom swoich pojazdów, e, chyba swoich pojazdów, nie wiem, e, i pożyczył mi N R G na testy do odcinka. E, jedna osoba napisała, że może następny odcinek to będzie z N R G. Postarało mi się właśnie takie N R G tutaj pożyczyć na chwilę. E, I co? Na wstępie chciałem powiedzieć, że bardzo dziękuję do, za wszystkie subskrypcje, które mi też daliście i lecimy z dziewięćdziesiąt, dziewięćsetoma subskrypcjami, jeśli dobrze to przeczytałem. Taki motocykl w sumie kosztuje około kilku milionów, nie jestem w stanie powiedzieć, ile ma, ile dokładnie kosztuje, bo no w sumie nie wiem, nigdzie nie dowiedziałem się. I za chwilę sobie przetestujemy V-Max tego pojazdu. Jest to najszybszy motocykl w grze. Od razu wam mówię, jaki ma tuning, choć żadnego chyba nie ma. To jest N R G pięćset, jeden osiem silnikiem ma. No i, no i tak, jeden osiem silnik ma. I z silnikiem jeden osiem za chwilę przetestujemy V-Max. Chyba sobie w tą stronę pojedziemy, będzie szybciej. Tutaj za chwilę będzie licznik na, na ekranie i liczymy sobie, ile, w ile V-Max wyciągnie w jaki czas, więc trzy, dwa, jeden. Oczywiście z tapowaniem zrobimy, żeby test był jak najlepszy. I jedzie sto dziewięćdziesiąt na godzinę. Nie wiem, ile to było. Tu się wam wyświetli na ekranie. I teraz zrobimy drugi test do dwustu na godzinę. Choć nie, on do dwustu, do dwustu na godzinę on nie jedzie. Zrobimy test do stu kilometrów na godzinę. W ile przejdzie sto kilometrów? Do ilu? W ile sekund osiągnie sto kilometrów? Więc trzy, dwa, jeden i lecimy. I stówka już była. Nie wiem, ile to było, ale mi się wydaje, że jakaś sekunda. Poniżej sekundy to chyba było. Naprawdę to jest szybki motocykl. Ma tutaj światła żółte i żółty licznik. Światła żółte kosztują jakieś, nie wiem, sto pięćdziesiąt tysięcy, coś takiego może, więc Sam, same, same światła sto pięćdziesiąt tysięcy kosztują, niby nie mało, niby nie dużo. Pojedziemy sobie do mechanika, zobaczymy, ile, ile naprawia się ten samochód, znaczy motocykl. Oczywiście nie naprawię go za dużo, no bo to jest motocykl i to tylko mogę mu silnik naprawić, ale zobaczymy, ile silnik, ile kosztuje naprawa silnika. To też przetestujemy, więc widzimy się już na mechaniku.
Dobra, jesteśmy już u mechanika. Nie wiem, czy pojazd miał jakieś zniszczenia. Jeśli nie miał, no to trudno. Nie będę specjalnie niszczył motocykla, żeby się Łukasz nie wkurzył. Więc co, naprawa w sumie pojazdów w ogóle nie jest droga. dwa procent zniszczeń to jest w sumie nic i no, nie mogę naprawić. dwa procent zniszczenia silnika to w sumie jest dosyć dużo jak na motocykle, jak się nimi nie uderza i to kosztuje piętnaście groszy, więc naprawdę naprawy nie są drogie. I teraz wam pokażę, jak ten motocykl się zachowuje na zakrętach. Dobra, jesteśmy już koło drogi, gdzie jest dużo zakrętów i myślę, że na niej będzie dobrze można przetestować ten motocykl, jak skręca i jak się zachowuje na zakrętach. To jest taka trochę dziwna droga, bo idzie pod górę i zakręca jeszcze i jest trochę krzywa jak na standardy G T A San Andreas, ale no, przy w ogóle przy przyspieszaniu pod górkę motocykl strasznie podnosi koło do przodu, znaczy wheelie robi mocne i to jest właśnie jeden minus albo z plusów, bo w sumie to ładnie wygląda. I co, motocykl ogólnie skręca bardzo dobrze na zakrętach. W sumie to jest najlepszy motocykl ogólnie na serwerze, więc co się po nim spodziewać. E, jeszcze raz dziękuję Łuk- Łukaszowi za udostępnienie tego motocykla. E, I co? E, dziękuję wam za oglądanie, bo w sumie więcej nie mogę w tym motocyklu pokazać, tyle, że właśnie ile on kosztuje. E, V-Maxy różne e, już przetestowaliśmy, wszystko jest good good. I co? Mm, do następnych odcinków. Jeśli macie jakieś propozycje odnośnie prezentacji innych pojazdów, to możecie śmiało pisać. O, oczywiście takie pojazdy mało popularne na serwerze, czyli jak N R G i różne wyścigowe też samochody. Więc co, ja się z wami żegnam, subskrybujcie i do zobaczenia.